Wyobraź sobie świat, w którym wszystko masz na wyciągnięcie ręki. Informacje, narzędzia, wiedzę, a jednak prawie nikt z tego nie korzysta. To paradoks naszych czasów. Największy dostęp do wiedzy w historii i jednocześnie najmniej ludzi, którzy budują prawdziwy majątek. Dlaczego? Dlaczego miliardy ludzi tkwią w miejscu, podczas gdy nieliczni pną się w górę, jakby mieli ukryty kod do gry? Dziś powiem Ci brutalną prawdę. Taką, której nikt nie chce wypowiadać na głos. Ale zanim ją usłyszysz, potrzebujesz wiedzieć jedno. To nie jest film o tym, że koto trzeba oszczędzać. To film o tym, jak działa człowiek i dlaczego system dokładnie wie, gdzie jesteśmy najsłabsi. Iluzja, którą karmią się ludzie. Większość ludzi wierzy, że bieda to pech, albo brak inteligencji, albo kiepski start. Ale prawda jest inna. Bieda to efekt nawyków. Bogactwo też. I wszystko zaczyna się w jednym miejscu. W głowie. Większość ludzi posiada mentalność przetrwania. Nie tworzenia, nie budowania, nie myślenia w przyszłość. Oni żyją tylko w tu i teraz. Każdy problem jest gaszeniem pożaru. Każda decyzja impulsem. Każdy plan maksymalnie do następnej wypłaty. To nie ich wina. Tak działa nasz mózg. Nauczony jest szukać szybkiej nagrody, natychmiastowej ulgi, krótkoterminowej przyjemności. A majątek? On powstaje dokładnie odwrotnie. Powoli, niewidocznie, bez fajerwerków. I tu rodzi się pierwszy konflikt. Mózg chce nagrody dziś. Majątek nagradza dopiero jutro. Zgadnij, kto wygrywa. Tak, dopamina. Telefon. TikTok. Kolejne zakupy. Szybkie jedzenie. Szybka przyjemność. Szybkie wszystko. To nie przypadek. To pułapka. Ale to dopiero początek, bo za chwilę pokażę Ci coś, co może Cię zszokować. Ludzie nie są biedni z powodu pieniędzy. Są biedni z powodu schematu, który powtarzają codziennie. Niewidzialny schemat, który niszczy dziewięćdziesiąt procent ludzi. Widzisz, większość ludzi żyje według tej samej sekwencji. Pracuj, zarabiaj, wydawaj, powtarzaj. To nie jest życie. To fabryka konsumentów. Ludzie wydają jedzenie, które kupili, by zapomnieć o pracy, której nienawidzą, a potrzebują tej pracy, aby spłacić kredyty, które zaciągnęli, aby kupić rzeczy, których nie potrzebowali. To błędne koło. Zaprojektowane perfekcyjnie. Nie przez bank, nie przez rząd, przez psychologię społeczną. Zauważ jedną rzecz. Kiedy dostajesz podwyżkę, czujesz się dobrze przez dwa dni.
A potem kupujesz lepszy telefon, lepsze jedzenie, lepsze ciuchy, lepsze konto na Netflixie, lepszą kawę w biegu i cała podwyżka znika. To zjawisko ma nazwę Lifestyle Inflation, inflacja stylu życia. Zarabiasz więcej, wydajesz więcej. Myślisz, że żyjesz lepiej, ale finansowo jesteś dokładnie tam, gdzie byłeś. To dlatego większość ludzi nie zbuduje majątku, bo zamiast zmienić mentalność, zmieniają tylko poziom konsumpcji. Ale poczekaj. Jest jedna rzecz, której nikt nie mówi. Nie potrzebujesz więcej zarabiać, żeby budować majątek. Potrzebujesz przestać działać jak wszyscy. Za chwilę ci to udowodnię. System, który nagradza cierpliwych i karze impulsywnych. Majątek nie powstaje z talentu, ani z szczęścia. Powstaje z prostych, nudnych, powtarzalnych decyzji. A nudne to coś, czego większość ludzi nienawidzi. Dlatego przegrywają, bo wolą szybkie rabaty, szybkie okazje, szybkie emocje, szybkie decyzje niż powolne budowanie. Ale jest coś jeszcze. Większość ludzi uważa, że majętni ludzie są szczęściarzami. Tymczasem bogactwo opiera się na jednej rzeczy – opóźniona gratyfikacja. Zdolność powiedzenia sobie nie dziś. Dziś buduję. Jutro korzystam. Problem w tym, że mózg tego nienawidzi, a algorytmy, reklamy i media to wykorzystują, bo za chwilę zobaczysz największą tajemnicę bogatych. I nie ma nic wspólnego z pieniędzmi. Co bogaci wiedzą o czasie, czego inni nie, bogaci myślą w latach. Reszta myśli w tygodniach. Bogaci planują w dekadach. Reszta od wypłaty do wypłaty. Bogaci wiedzą, że czas zjada długale. Czas rozmnaża kapitał. Ludzie biedni mają odwrotną logikę. Kiedy mają wolne pieniądze, wydają je. Kiedy mają wolny czas, marnują go. Bogaci robią odwrotnie. Wolny czas, płykłe, nauka, rozwój, analiza, projekt. Wolne pieniądze i kapitał, inwestycje, aktywa. To jest różnica mentalna. I to ona decyduje o majątku, nie dochód. Ale jest jedna rzecz, której nikt nie zauważa. Coś, co bogaci robią. Cały czas. Coś, co zmienia wszystko. Bogaci nie budują majątku z pieniędzy. Budują go z nawyków. Możesz zarabiać mało i być bogaty. Możesz zarabiać dużo i być biedny. Pieniądze nie decydują. Nawyki decydują. Oto nawyki, których większość ludzi nie ma. jeden. Nawyku odkładania procentu od każdej złotówki. Ludzie chcą inwestować dopiero wtedy, gdy zostaje im coś na koniec. Nigdy nie zostaje. dwa. Nawyku uczenia się, gdy inni chcą tylko rozrywki. Godzina dziennie przez rok zmienia życie. Większość woli godzinę TikTok. trzy. Nawyku kontroli własnych emocji. Majątek to gra w opanowanie, a świat trenuje nas do impulsu.
cztery. Nawyku cierpliwości. Największa przewaga. Najrzadsza cecha. pięć. Nawyku budowania aktywów. Większość ludzi kupuje rzeczy, które kosztują. Bogaci kupują rzeczy, które płacą. To dlatego większość ludzi nie zbuduje majątku, bo mają finansowe marzenia, ale nawyki konsumenta. Ale jest jeden moment w życiu, który wszystko zmienia. I tam właśnie rodzą się przyszli bogaci. Moment przełomu. Każda historia budowania majątku zaczyna się tak samo. Nie od sukcesu. Nie od wysokiej wypłaty. Nie od szczęścia. Zaczyna się od bólu. Od momentu, w którym człowiek mówi: nigdy więcej. Nigdy więcej życia od wypłaty do wypłaty. Nigdy więcej strachu przed rachunkami. Nigdy więcej pracy tylko po to, by przeżyć. Nigdy więcej bycia niewolnikiem własnych wydatków. W tym momencie rodzi się coś nowego. Odpowiedzialność, świadomość, zmiana. To moment, w którym człowiek zaczyna rozumieć, że majątek nie powstaje z dochodu, ale z decyzji. I że każdy może zacząć z dowolnego poziomu. Co robić, żeby nie skończyć jak większość? Chcesz prawdy? Nie potrzebujesz więcej pieniędzy. Potrzebujesz innego sposobu myślenia. To pięć zasad, które zmieniają wszystko. jeden. Stały procent dochodu odkładany automatycznie. Nawet mało. Liczy się system, nie budowanie umiejętności, które podnoszą Twoją wartość. Wiedza ma największy zwrot. trzy. Oddzielanie czasu od pieniędzy. Dochód poboczny. Projekt. Nawet mały. cztery. Tworzenie aktywów zamiast kupowania. Aktywo i kospa. Coś, co płaci. Nie coś, co świeci. Brak porównywania się z innymi, bo cudze tempo nie ma znaczenia. Większość ludzi nigdy nie zbuduje majątku. Nie dlatego, że nie potrafi. Nie dlatego, że system ich niszczy. Nie dlatego, że urodzili się w złym miejscu. Tylko dlatego, że żyją tak, jak wszyscy. A wszyscy nie mają majątku. Jeśli chcesz mieć coś, czego nie mają inni, musisz robić to, czego inni nie robią. To nie jest łatwe. Nie jest szybkie. Nie jest efektowne. Ale wiesz, co jest efekt? Życie bez strachu, bez stresu o pieniądze, bez walki o przetrwanie. Życie, w którym to ty decydujesz. Nie, nie rachunek, nie przypadek. Większość ludzi nigdy nie zbuduje majątku. Ale ty nie musisz być większością. Największe kłamstwo współczesnego świata. Jest jedno zdanie, które słyszysz od dziecka. Jedno, które wbija ci się w głowę tak głęboko, że nawet nie zauważasz, jak cię ogranicza. Wystarczy ciężko pracować. To brzmi pięknie, ale to kłamstwo. Współczesny świat nie nagradza ciężkiej pracy. Nagradza mądrą pracę i nagradza wartość. Możesz pracować ciężej niż kiedykolwiek. Możesz poświęcić zdrowie, sen, weekendy, ale jeśli twoja praca nie tworzy wartości, twój wysiłek nie ma znaczenia. To brutalna prawda. A jednak większość ludzi wierzy, że dodatkowe godziny w pracy to droga do awansu.
Że szef zauważy. Że system ich doceni. Nie, nie zauważy. Nie, nie doceni. System nie został zbudowany po to, żeby cię wynagrodzić. System został zbudowany po to, żebyś działał jak przewidziany element układanki. To dlatego większość ludzi tkwi w miejscu, bo grają według cudzych zasad, zamiast pisać własne. Bogaci tworzą wartość, reszta tworzy czas pracy. Bogaci kupują wolność, reszta kupuje rzeczy. Bogaci budują przyszłość, reszta gasi pożary teraźniejszości. Ale jest coś jeszcze głębszego. Coś, co decyduje o twojej przyszłości, zanim zarobisz pierwszą złotówkę. Definicja pieniędzy, której nikt ci nie pokaże. Większość ludzi myśli, że pieniądze to liczby. Kwot. Stan kont. To też kłamstwo. Pieniądze to czas. Pieniądze to decyzje. Pieniądze to wolność. Albo jej brak. Jeśli nie kontrolujesz pieniędzy, ktoś inny kontroluje ciebie. Bank, pracodawca, inflacja, kredyt, przypadek. I dlatego majątek to coś znacznie większego niż liczby. To fundament twojej niezależności. To możliwość powiedzenia nie muszę, mogę. To różnica między życiem w stresie a życiem w spokoju. I wiesz, co jest w tym najciekawsze? Żaden z tych efektów nie wymaga wielkich pieniędzy na start. Wymaga tylko jednej rzeczy – zmiany priorytetów. Jeśli dziś priorytetem jest wygoda, zakupy i gadżety, jutro priorytetem będzie stres. Jeśli dziś priorytetem jest wolność finansowa, jutro priorytetem będzie wybór. Ostatnia różnica między bogatymi a resztą: bogaci podejmują decyzje, których większość ludzi unika. Rezygnują z szybkich nagród, planują w długim terminie, uczą się, zamiast oglądać byle co, budują aktywa, nie wydatki, biorą odpowiedzialność za własne życie. Większość ludzi robi odwrotnie. Nie dlatego, że są gorsi. Po prostu nikt ich nie nauczył inaczej. Nikt nie pokazał im, że majątek jest efektem procesu, a nie jednego wielkiego wydarzenia. I tu pojawia się pytanie, czy ty będziesz kopiować schemat większości, czy napiszesz własny? Bo na końcu zostaje tylko jedna prawda. Bogactwo zaczyna się w głowie. Albo nie zaczyna się wcale. Na końcu życia ludzie żałują nie pieniędzy. Żałują zmarnowanych szans. Nie pozwól, żeby twoja szansa przeszła obok. Nie pozwól, żebyś obudził się za dziesięć lat w tym samym miejscu. Nie pozwól, żeby twój czas był tańszy niż twoje wygody. Majątek nie jest dla wybranych. Majątek jest dla świadomych. A dziś zrobiłeś pierwszy krok. Reszta zależy od ciebie. Jeśli chcesz więcej filmów, które otwierają oczy i jeśli chcesz zrozumieć, jak naprawdę działa świat pieniędzy, zasubskrybuj kanał. To nic nie kosztuje, a może zmienić wszystko. A teraz YouTube pokaże Ci film, który najlepiej pasuje do tego, co właśnie obejrzałeś. Kliknij i zobacz ciąg dalszy. Bo wiedza działa tylko wtedy, kiedy idziesz dalej.